Witam. Witam w ten taki średnio ciepły weekendowy dzień. Niby jest to przedostatni dzień maja, a pogoda tak jakby w takim już wrześniu była. No w tym roku wiosna naprawdę nie jest zachęcająca. Zimna, gdzieniegdzie tylko ciepła, ale na szczęście trochę już widać, że już pomału lato się zbiera. Na przykład po tym kwitnącym maku, maku wschodnim, maku kaukaskim, jak tam różni mówią. Pomału coś tam się zbiera. Tutaj widać w oddali papaje górskie. No, zatrzymały się na razie we wzroście. One zaczynają dopiero rosnąć, jak temperatura tak wzrośnie powyżej dwudziestu stopni, tak przy, choć, chociaż przez tydzień. Ale nie dzieje im się tak, tak, że więcej nic złego. Jak na papaje to naprawdę sobie tutaj świetnie radzą. Choć naprawdę no, zatrzymały się. Czekają tylko na odpowiedni bodziec. Tu już przy tym drugim egzemplarzu, przy tym drugim egzemplarzu pomału tutaj widać, nie wiem, czy tutaj kamerka złapie. O, tutaj widać w środku schowany pączek kwiatowy. No mam nadzieję, że niedługo się w końcu zrobi ciepło i zobaczymy, czy będzie w tym roku, będą kwiatki i może jakiś, jakiś owoc. Jak to wszystko się dobrze potoczy. Także na razie ładnie to się wszystko trzyma, choć mogło być lepiej. Palmy w Waszyngtonie cały czas takie zbidowane, choć liście wychodzą. No ale cóż to takie wychodzenie, jak brakuje jeszcze odpowiedniej temperatury. Ale w zasadzie ten filmik nie miał być o tym, a miał być, a miał być o takiej ciekawej roślinie, która o dziwo wykiełkowała w tej mojej tutaj mini szklarence, powiedzmy takiej pozostałości po, po przetrzymywaniu z wiosny egzotyków w cieplarni. No, została mi taka szklarenka, którą wykorzystuję tutaj pod takie rośliny, które jeszcze by nie powinny być tak już na powietrzu, dopiero wschodzące. I tutaj jest, jak tutaj nazwa mówi, Cordylina Indivisa. Mountain Cabbage Palm. Górska palma kapuściana. No tutaj widać, że chyba się udało. Jest tutaj jeden egzemplarz, tu drugi i tutaj taki mały, o, gdzieś mi tutaj zginął na tej kamerce, o jest tutaj, pod innym kątem i tutaj trzecia. W odróżnieniu od zwykłej kordyliny, nasiona kordyliny Indivisa wymagają, <clears throat> wymagają, na to wychodzi, stratyfikacji, ponieważ były one wysiane wiosną dwa tysiące dwudziestego roku. Czyli tak przeleżały całe lato, całą zimę i dopiero na drugą wiosnę wykiełkowały. Zwykła kordylina nie wymaga stratyfikacji, od razu kiełkuje tam po jakimś tam czasie, a ta widać potrzebuje naprawdę sporo, potrzebuje tego bodźca chłodu, żeby wykiełkować. No mam nadzieję, że to jest też i faktycznie ta Cordylina Indivisa, ta prawdziwa, nie te, które są tutaj z nazwy często sprzedawane, które w zasadzie nie są kordylinami Indivisa, tylko jakąś odmianą, być może jakąś krzyżówką tej odmiany, ale na pewno nie czystą gatunkowo. Ten gatunek jest dość taki, jest dość bardziej tolerancyjny, jeśli chodzi o, o mrozy, bardziej wytrzymały, ale jednocześnie bardziej kapryśny w uprawie niż taka zwykła kordylina. Tutaj nie, może raptem uschnąć nie wiadomo czemu. Nie lubi przesadzania, więc jak już będzie wsadzona, to już takiej dość większej donicy, ale na razie niech sobie tutaj siedzi. Także czasami trzeba potrzymać taką doniczkę bardzo długo. Długo mi się tutaj wydawało. Tutaj na koniec też tutaj inne wschody. Tutaj trzy juki rostraty tegoroczne się pojawiły. Tutaj cztery sztuki moich w tym roku jedynych wysianych eukaliptusów. Jest to eukaliptus parvula. Jeden też z takich bardziej mrozodpornych eukaliptusów. Tak z przedziału minus dwanaście do minus szesnastu stopni. Charakteryzuje się takim dość płaczącym pokrojem, takie mniejsze po prostu są. Trochę takie mniejsze, mniejsze liście i takie zwisające gałęzie. No ciekawe, jak tam będzie z nimi. Także tak to się ma. I tu na koniec chciałem jeszcze pokazać, jak szybko z takich małych, małych źdźbełek wysianych wczesną wiosną wyrosły już takie nawet spore Dalie imperialis. Są to akurat tutaj trzy takie sztuki reprezentacyjne.
Już takie spore już są. Przesadziłem je tutaj niedawno do większych donic. Tam mam ich jeszcze tam z parę, parę sztuk, ale rosną naprawdę bardzo fajnie. Choć tutaj też widzę, nie jestem pewien, czy sprzedawca, który to sprzedawał, faktycznie to, to są tylko te Dalia imperialis, czy jeszcze może jakaś inna odmiana, bo ta jedna jest taka typowo zielona, a ta druga znowu z takimi ciemniejszymi bordowymi refleksami. Okaże się w praniu, jak to ze wszystkim. Także tak by to to wyglądało. Ciekawy jestem, do jakiej wielkości one urosną. O, jeszcze zapomniałem pokazać, że jeszcze część ich wsadziłem do gruntu. Do gruntu wsadzone na miejsce rosnących tutaj w zeszłym roku, w zeszłym roku rączniki. I tutaj także następne te dalie imperialis. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć sztuk. No ciekawe, czy tutaj faktycznie tak duże urosną. Tutaj wsadziłem w takich dość sporych oddaleniach. Tutaj jest jedna. Taka typowa, taka trochę zielonkawa. Druga tak samo, tutaj taka lepsza. I tutaj taka jeszcze też. O, tylko też faktycznie takich też purpurowych trochę w końcówkach liści. No ciekawy jestem, czy to wpłynie jakoś, czy to taka tylko kwestia osobnicza. I na sam koniec jeszcze, jeśli dotrwała tutaj do końca użytkowniczka kanału Mardar, odpowiadam na zadane przez nią w zeszłym roku pytanie dotyczące jednej z moich paproci. Także zapraszam, zapraszam ją na, <laughs> na tą ostatnią wstawkę i żegnam. Do następnego odcinka. Pozdrawiam. A tutaj króciutki filmik, króciutka wstawka dla koleżanki Mardar. Się mnie pytała chyba z rok temu, czy to na pewno jest paproć. Ta tutaj, która miała takie całobrzegi liście. To je poobcinałem już, żeby, bo to już były stare, już wymagały właśnie obcięcia, żeby lepiej wyrastały nowe, silniejsze. I tu jest definitywny dowód. Pastorałowato zwinięte liście. Jest to paprotka. Języcznik zwyczajny. Więc takie paprocie tak samo istnieją. Nie wszystkie muszą mieć typowe takie, tak jak ta wiertlica samicza, typowe liście paproci lub ten paprotnik zaostrzony. Także już wiadomo, <laughs> że to na pewno jest paproć.